Postaram się bardzo króciutko przedstawić potencjał koncepcji budownictwa cztery zero, w ogóle co to jest w obszarze B H P. Jeżeli ktoś już z tym zagadnieniem się spotkał, postaram się jakoś to usystematyzować, bądź, jak tutaj przed chwilą pan doktor Szustak podnosił, przypomnieć, utrwalić. Natomiast jeżeli dla kogoś jest to nowe zagadnienie, tutaj widzę, że mamy trochę studentów na sali, serdecznie zachęcam Państwa do zainteresowania się tym, ponieważ nie uciekniemy od tego, a dlaczego to już mówię. Króciutki plan prezentacji. Najpierw wprowadzenie już chyba mamy za sobą. Rewolucje przemysłowe, jakie dotychczas mieliśmy, oczekiwania odnośnie do innowacyjności w budownictwie, jak wygląda innowacyjność w Polsce i to, co jest najważniejsze, czyli obszary rozwoju w ramach budownictwa cztery zero, jakie mamy zagrożenia i szanse z tym związane oraz króciutkie podsumowanie. Mamy cztery wykresy, cztery grafiki, które nam w dużym skrócie mówią, że nie jest dobrze. A dlaczego nie jest dobrze? Pierwszy wykres pokazuje nam spadek liczby absolwentów w grupie technika, przemysł i budownictwo. Tutaj są nasi absolwenci. Proszę zobaczyć, że w roku dwa tysiące osiemnastym ich było ponad sześćdziesiąt tysięcy, pięć lat później mamy ich nieco ponad czterdzieści tysięcy, dwadzieścia tysięcy osób mniej. W tym tempie za dziesięć lat nie będziemy mieli kogo kształcić. E, idźmy dalej. Inżynierowie branży produkcji materiałów budowlanych. Tutaj mamy niewielkie wzrosty, niewielkie spadki. Jest to pewnego rodzaju stabilizacja, ale to też wynika z tego, że branża jest dużo większa, tych kierunków powiązanych z tym zagadnieniem jest również więcej, stąd właśnie ta stabilizacja. Teraz liczebność Polskiej Izby Inżynierów Budownictwa. Proszę zobaczyć, jaki mamy wzrost od roku dwa tysiące trzeciego do roku dwa tysiące dziesiątego. I tutaj pojawia nam się pewna stabilizacja. Oczywiście my podświadomie sobie mówimy, że stabilizacja jest czymś dobrym. Tylu inżynierów przychodzi, co odchodzi, tylko że to nieprawda. E, wcale nie przychodzi tylu inżynierów, ile odchodzi, bo przychodzi bardzo mało, a po prostu wydłużył się e, okres pracy. E, blisko połowa, czy już ponad nawet połowa inżynierów w izbie to są osoby powyżej pięćdziesiątego roku życia. Czyli jeżeli mówimy o kobietach, to dziesięć lat przed emeryturą i to jest mniej więcej, jeżeli dobrze pamiętam, mniej więcej jedna czwarta. Natomiast jedna czwarta to już są osoby, które są na emeryturze, ale po prostu z pasji, zainteresowania kontynuują swoją misję inżynierską. Więc tutaj wcale nie mamy zastępowania e, pokoleń, tylko po prostu mamy wydłużony staż pracy, no i dzięki temu jest to stabilizacja. Natomiast jeżeli pewne trendy się nie odwrócą, to ta regresja w końcu też nas dopadnie. I to, co jest najbardziej niepokojące, to ostatni wykres. Tutaj, drodzy Państwo, macie zaznaczony trend, jeżeli chodzi o przedsięwzięcia budowlane w Polsce. Jak dobrze widzimy, wzrasta wszystko, zarówno budownictwo kubaturowe, jak i infrastrukturalne. Oczywiście są jakieś drobne tąpnięcia, ale koniec końców wszystko wychodzi bardzo na plus. Oczywiście dla osób, które się kształcą i za chwilę wejdą na rynek, to bardzo dobra informacja, ponieważ będziecie Państwo mieli co robić. Natomiast jeżeli chodzi o y, sektor budowlany, to jest to informacja bardzo niedobra, ponieważ ubywa nam pracowników, a przybywa nam realizacji y, obiektów budowlanych y, niezbędnych do wdrożenia. I tak jak przy różnych inwestycjach, y, niektóre są przedstawiane jako dość kontrowersyjne, jest dyskusja, y, czy chcemy je budować, czy nie chcemy, czy powinniśmy, czy nie powinniśmy, to właściwie zadane pytanie powinno brzmieć, czy w ogóle mamy kim. Przepraszam za takie brutalne postawienie tego, ale tak powinno to brzmieć. Czy mamy kim realizować te inwestycje? I teraz idąc dalej, przechodzimy do rewolucji przemysłowych, ponieważ zawsze w historii, kiedy pojawiały się różne problemy, innowacje, rozwiązania technologiczne przemysł przyspieszały. I do takiego przyspieszenia dochodzi teraz, musi do niego dojść, jesteśmy na nie skazani. Króciutki rys historyczny. Pierwsza rewolucja przemysłowa, osiemnasty wiek, maszyna parowa, rozwój kolejnictwa, a jeżeli mamy rozwój kolejnictwa, no to siłą rzeczy drogi żelazne i wszelkiego rodzaju obiekty inżynieryjne po drodze, również tutaj nastąpił rozwój. Następnie mamy drugą rewolucję przemysłową, elektryczność, pojawiają się pierwsze linie montażowe, pojawiają się instalacje w obiektach budowlanych. We Francji mamy pierwszy prefabrykat, ku ogólnemu zaskoczeniu nie jest to element budowlany, a donica, ale jednak już prefabrykat. Trzecia rewolucja przemysłowa, lata siedemdziesiąte i tutaj postępuje komputeryzacja, która znacznie usprawnia proces projektowania. Te konstrukcje już mogą być bardziej zaawansowane, ciekawe, skomplikowane, oraz automatyzacja, która usprawnia funkcjonujące już linie produkcyjne, usprawnia maszyny, czyli mamy zarówno przyspieszenie procesów projektowych, jak i realizacyjnych. Teraz mamy czwartą rewolucję przemysłową. Tutaj Państwo żyjecie, macie to, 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 to wszyscy mamy to szczęście, że żyjemy właśnie w czasach czwartej rewolucji przemysłowej, e, która polega na tym, że mm, udało nam się okiełznać pracę na bardzo dużych zbiorach danych. E, wbrew pozorom praca na informacjach i na informacji jest niesamowicie czasochłonna, natomiast dzięki wdrożeniu rozwiązań technologicznych udało się nam to okiełznać i e, otrzymywać z tego konkretne Korzyści. Jakie mamy oczekiwania odnośnie do innowacyjności w budownictwie? Drodzy Państwo, nie chcę tego wszystkiego czytać. W dużym skrócie musimy przestać traktować sektor budowlany jako mm, typową gałąź przemysłu, ale stwierdzić i traktować sektor jako sektor nowoczesnych technologii. I tak jak już udało nam się dotrzeć z informacją, że nie zrealizujemy kontraktu budowlanego bez wsparcia prawników, którzy są specjalistami właśnie od zagadnień, które oczywiście inżynierowie powinni znać, ale jednak pozostawić już tak, taką specjalistyczną wiedzę i rozwiązywanie problemów specjalistom, czyli prawnikom. Tak, musimy pogodzić się z faktem, że nie będziemy w stanie realizować budów bez wsparcia osób z I T, tak, czy dużych przedsięwzięć projektowych. Po prostu tutaj, tak jak byliśmy skazani na współpracę, e, skazani to może źle brzmi, tak, bo to jest często bardzo życzliwa i dobra współpraca, ale e, będziemy musieli wejść we współpracę również z przedstawicielami sektora I T i w ten sposób tworzyć właśnie budownictwo jako sektor nowoczesnych technologii. Jakie ja mam atuty we wdrażaniu budownictwa cztery zero w Polsce? Po pierwsze, mamy duży, a przy tym stale rosnący rynek. Świadczymy naprawdę wysoką jakość usług. Dzisiaj jak Państwo pojedziecie na staż zagraniczny, to naprawdę można bez kompleksów wchodzić na dowolną budowę z przygotowaniem, wiedzą i widać, że te budowy zagraniczne, zwłaszcza zachodnie, niewiele odbiegają od naszych, a nie jeden raz, jeżeli odbiegają, to na ich niekorzyść. Mamy dobrze wykwalifikowane kadry, mamy dużo podmiotów zagranicznych, które mogą dzielić się swoim know-how. Charakteryzujemy się wysoką elastycznością i otwartością. To wynika z naszej mentalności, ale też dzięki temu, że jesteśmy otwarci, też wchodzimy w nowe technologie. No i mamy wzrost świadomości, determinacji, dążenia, aby wchodzić, wychodzić naprzeciw oczekiwaniom cyfrowym. I drodzy Państwo, teraz ja bardzo szybko przejdę przez wybrane obszary rozwoju w ramach budownictwa cztery zero. Oczywiście nie ma budowy, na której moglibyśmy wdrożyć je wszystkie, natomiast chciałbym, żebyśmy rzucili sobie na nie okiem, stosując kolokwializm, i e, zastanowili się, które z tych obszarów mnie interesują, które mógłbym wdrożyć w ramach realizowanych przeze mnie kontraktów. Pierwszy obszar, czyli modelowanie informacji o budynku, B I M. I tutaj jestem niezmiernie szczęśliwy, że już opowiedział o tym pan doktor Nowobilski, a ja z czystym sumieniem mogę przejść do kolejnego slajdu. W dużym skrócie, tylko takie no, jednozdaniowe podsumowanie. Mówimy tutaj o strukturyzacji i łączeniu danych, tak, w celu uzyskania pożądanego przez nas wyniku. Natomiast, drodzy Państwo, no B I M to jest przedmiot studiów podyplomowych, które są realizowane przez dwa semestry i tak jestem pełen uznania dla pana doktora, że w dwadzieścia minut udało się to króciutko przedstawić. Usługi w chmurze i technologie mobilne. Tutaj z kolei serdecznie dziękuję panu doktorowi Szustakowi, który o tym mówił. Natomiast e, jak również o rzeczywistości rozszerzonej, do której zaraz dojdziemy. Natomiast tutaj, drodzy Państwo, jeżeli chodzi o te technologie mobilne, to cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem, to głównie przez to, że to jest proste we wdrożeniu, proste w obsłudze, a tak naprawdę dotyka każdego obszaru, jeżeli chodzi o realizację kontraktu, czyli mamy zarówno spotkania B H P, mamy zarządzanie dokumentacją, komunikacją, możemy w tych aplikacjach robić szkolenia, śledzić postęp prac, identyfikować zagrożenia, wizualizować rozwiązania, które chcemy wdrożyć. Możemy również usprawnić procesy nadzoru, monitorowania chociażby w inspekcjach B H P, jak również możemy generować pożądane przez nas raporty. Zachęcam do poszukania w internecie, naprawdę bardzo szybko tych aplikacji jest mnóstwo. Warto sobie je pościągać, pobawić się z nimi, zapoznać się. Kolejny obszar analizy prognostyczne. W dużym skrócie, dzięki zebranym danym możemy przejść na bardziej zaawansowane prognozowanie i prze-, przenosząc to na B H P, na przykład algorytm wychwyci nam roboty szczególnie narażone na czynniki atmosferyczne, na przykład pracę na wysokości, na rusztowaniu. I dobrze wiemy, że jeżeli mamy niekorzystne warunki pogodowe, to drastycznie zwiększa nam się poziom zagrożenia pracy na takim rusztowaniu. I taka analiza prognostyczna może nam pomóc przesunąć poszczególne roboty w harmonogramie na tak zwane okna pogodowe, dzięki czemu roboty są realizowane na zewnątrz, ale w lepszych warunkach do pracy. Internet rzeczy, czyli zbieranie i wykorzystywanie informacji w czasie rzeczywistym. W języku angielskim to bardzo ładnie brzmi Wearable Technologies. Na polski ciężko to się tłumaczy, no technologie noszone, to chyba tak będzie najprościej, czyli na przykład mamy kamizelki bądź hełmy budowlane, które na bieżąco zbierają informacje, przesyłają je na przykład do koordynatora B H P i dzięki temu na przykład narysowany tutaj hełm budowlany może zbierać, no oczywiście to, że informacje o położeniu to jedno, ale może na przykład również informować o anomaliach. Co jest taką anomalią? Na przykład wstrząs. Jeżeli widzimy, że pojawiła się w hełmie anomalia w postaci wstrząsu, można się spodziewać, że doszło do upadku i mamy bardzo szybko, szybki alarm, aby podjąć reakcję.
Rzeczywistość rozszerzona, właśnie o której wspominał pan doktor Szustak, przede wszystkim bardzo szeroko i chętnie wykorzystywana w działalności szkoleniowej i edukacyjnej. Natomiast nie tylko, bo również coraz chętniej jest wykorzystywana podczas samej nawigacji na budowie i dzięki temu na przykład możemy zobaczyć, gdzie co powinno być, a czego jeszcze nie ma. Robotyzacja to jest jeden z moich ulubionych robotów, Hadrian X. Oczywiście już po samej nazwie możemy się domyślać, do czego służy. Oczywiście służy do wykonywania prac murarskich. Roboty są niezmiernie przyspieszone, precyzyjne i przede wszystkim bezpieczne, ponieważ tutaj ten czynnik ludzki mamy ograniczony do absolutnego minimum. Zachęcam do poświęcenia kilku minut. Jest mnóstwo filmów chociażby na platformie YouTube, jak ten robot wykonuje konstrukcje murowane. Przyjemnie się to ogląda. Bezzałogowe statki powietrzne. Już po wielu konferencjach wiem, żeby nie używać terminu dron, chociaż wiemy, że to jest dron, natomiast precyzyjnie mówiąc, bezzałogowe statki powietrzne. I to, że te statki nam służą do monitorowania tego, co się dzieje, to jedna rzecz, no, to jest takie dosyć intuicyjne. Natomiast te drony na przykład coraz częściej są również wykorzystywane podczas akcji ratunkowych. Jeżeli dochodzi do zagrożenia, taki dron może mm, y, na przykład być bardzo cennym wsparciem dla ekipy ratunkowej, która na bieżąco odbiera informacje, gdzie na przykład może wejść strażak, a już gdzie na przykład droga dla takiego strażaka będzie odcięta. Egzoszkielety, i to też, drodzy Państwo, to nie jest e, <laughs> żadna, żadna wielka przyszłość, jakieś, nie wiem, e, Gwiezdne Wojny, tylko to jest zdjęcie z kontraktu w Polsce, tak? Po co stosujemy te egzoszkielety? No oczywiście one podnoszą nasze możliwości w zakresie dźwigania ciężarów, ale z punktu widzenia B H P mają wiele innych zalet. Po pierwsze, wymuszają prawidłową postawę, czyli nie dochodzi do przeciążenia mięśni czy kręgosłupa. Druga rzecz, ponieważ wymuszają to, wymuszają pewne ruchy, tym samym na przykład ograniczając ryzyko poślizgnięcia bądź potknięcia się. No to, że oczywiście praca jest szybsza, mniej, mniej wszystkie mięśnie, stawy są obciążone, no to to również oczywiście bezpośrednio wpływa na ergonomię pracy. I tak jak mówię, to, to nie mówimy o czymś, co będzie kiedyś, tylko to już jest zdjęcie z kontraktu, który ma miejsce, jest realizowany, został zrealizowany w Polsce.
Druk trzy D. Tutaj mamy przykład druku. Pamiętamy jeszcze wszyscy czasy pandemii, kiedy maseczki były, znaczy nie maseczki, tylko te przyłbice, tak, były drukowane. Natomiast w budownictwie to również zostało. Na przykład możemy dzięki drukowi trzy D wydrukować hełmy dedykowane dla danego pracownika, które są lepiej dopasowane, które zapewniają wyższy poziom komfortu podczas użytkowania, no i są bardziej stabilne. Duże zbiory danych, czyli te słynne big data, tak naprawdę to jest proces zbierania danych i proszę mi, drodzy Państwo, wierzyć, że zbieranie danych samo w sobie jest niesamowitą sztuką. Ja, każdy, kto próbował na przykład zbierać dane na placu budowy, spotkał się z oporem materii, niechęcią do jakiegoś raportowania, wypisywania protokołów. No wszyscy wiemy, że to jest coś bardzo uciążliwego. Natomiast dzięki zastosowaniu big data często te dane, bardzo duże zbiory danych są zbierane przy okazji, także osoba udzielająca tych informacji nawet nie do końca o tym wie, że w czasie rzeczywistym one są zbierane, a później mogą być wykorzystywane. No i wspomniany dzisiaj cyfrowy bliźniak, też zachęcam do zainteresowania się tym zagadnieniem. W dużym, w dużym skrócie to jest taki nasz wirtualny poligon, czyli mamy ten prawdziwy obiekt zaprogramowany w komputerze i możemy robić tutaj, co nam się podoba. Możemy ćwiczyć scenariusze bezpieczeństwa, możemy ćwiczyć jakieś scenariusze w przypadku wystąpienia zagrożenia, kolizji, katastrof. Tak naprawdę no tutaj tylko wyobraźnia, można powiedzieć, nas ogranicza, możemy to wszystko sobie tutaj przećwiczyć. Jakie mamy trudności związane z wdrożeniem budownictwa cztery zero? Drodzy Państwo, nie wiem, jak to jest u Państwa, ale ja od mojej żony regular, regularnie słyszę, że wszystko wiem najlepiej. I mówi to w taki dziwny sposób, że chyba niekoniecznie to jest komplement. I tutaj, drodzy Państwo, jest to dosyć podobnie, tak? Czyli trzeba przełamać to, że inżynier budownictwa, na przykład kierownik budowy, inspektor, wszystko wie najlepiej, tylko niestety trzeba poprosić o pomoc wspomnianych wcześniej przedstawicieli I T. I z takiej współpracy faktycznie wdrożenie nowoczesnych technologii zakończy się sukcesem. Natomiast nie ma jednostek, które mogą być jednoosobowym kombajnem, który będzie miał i umiejętności menedżerskie, i będzie świetnym technologiem, będzie jeszcze umiał programować i może jeszcze zagadnienia prawne też sobie w wolniejszej chwili przyswoi. Czegoś takiego nie ma. Tu jesteśmy skazani na współpracę w zespołach i angażowaniem coraz szerszym przedstawicieli I T. To oczywiście też nie spodoba się inwestorom, ponieważ będzie się to wiązało przynajmniej na początku z zwiększeniem kosztów na rzecz nowego personelu. Natomiast koniec końców zawsze Proszę, drodzy Państwo, zwrócić uwagę, każdy dzisiaj ma telefon. Przecież początkowe te ceny telefonów i korzystania z telefonów no, były kosmiczne, tak? No, dzisiaj to zostało upowszechnione, wszyscy z tego dobra korzystamy i tutaj w tym procesie wdrażania koncepcji budownictwa cztery zero powinno być podobnie. Jakie mamy katalizatory? To już przedostatni <laughs> slajd. Katalizatory budownictwa cztery zero. Po pierwsze, wspomniane wcześniej podmioty działające w Polsce, które mają ten know-how, z którego możemy korzystać. Po drugie, kadra inżynierska, zwłaszcza ta kadra, która chętnie korzysta ze staży zagranicznych, podgląda, jak to wygląda za granicą i zastanawia się, jak to zaimplementować u nas. Oczywiście nie jesteśmy w stanie przełożyć rozwiązań zagranicznych jeden do jednego, natomiast powinniśmy podglądać te dobre praktyki i próbować je właśnie implementować u nas. I ostatni katalizator to wspomniana tutaj wielokrotnie kadra naukowa, ponieważ również to są osoby, które często korzystają z doświadczeń zagranicznych, współpracują z jednostkami zagranicznymi, ale również mają dostępy do bardzo rozbudowanych baz danych z informacjami, sami są autorami bardzo ciekawych rozwiązań. Często podczas konferencji naukowych pojawiają się jakieś problemy zgłaszane przez przemysł i one już na przykład dawno zostały rozwiązane w ramach jakiejś rozprawy doktorskiej czy habilitacyjnej, tylko po prostu gdzieś nie doszło do połączenia tych dwóch punktów. I dzięki właśnie takim konferencjom jak e, dzisiejsza, takie rzeczy się udają z, z korzyścią dla wszystkich stron. Podsumowując, e, czwarta rewolucja przemysłowa już się dzieje, jesteśmy jej członkami i tak naprawdę tylko i wyłącznie od nas zależy, czy będziemy stawiali jakiś opiór, opór niepotrzebny, czy spróbujemy z tej rewolucji przemysłowej wyciągnąć korzyści dla siebie, dla naszych kontraktów, no i generalnie dzięki temu popchnąć tą całą naszą gospodarkę jeszcze bardziej do przodu.